Cześć! W tym filmie pokażę Ci kilka sposobów na to, jak możesz wykorzystać dwójki w graniu na bębnach. A ja nazywam się Piotr Karczewski i witam Cię na moim kanale, na którym podpowiadam, jak na tych bębnach grać lepiej. Mam takie wrażenie, że sposoby, które w tej lekcji pokażę, lepiej sprawdzą się w szybszych tempach, a przynajmniej jako szybsze dwójki. Jeśli więc czujesz, że masz jakieś braki w tej materii, to będę miał dla Ciebie dwa rozwiązania. Jednym z nich są ćwiczenia, które w tej lekcji pokażę, natomiast drugi z nich będzie bardziej kompleksowy, ale niestety nie natychmiastowy. Planuję bowiem kurs o jedynkach, dwójkach i paradidlu, którego znaczną częścią będzie moduł poświęcony technice. Link ze szczegółami znajdziesz w opisie tego filmu, a jeśli oglądasz ten film po premierze kursu, to prawie na pewno w opisie znajdziesz do niego link. Wspomniane pół minuty temu ćwiczenia będą naszym punktem wyjścia do wykorzystania tychże dwójek. Pierwsze z nich to naprzemienne granie, powiedzmy, wolniejszych jedynek i szybszych dwójek. W założeniu dwójek ma być dwa razy więcej, bo będą one zdwojeniem jedynek. W sensie będą dwa razy szybsze. Dokładna ich liczba zależy od Ciebie, bo to ćwiczenie możesz sobie modyfikować. Proponuję jednak zacząć od 4 jedynek i 8 dwójek, no i tak w kółko. Gratisowo dorzucam do tego dzisiaj dwie wskazówki i pierwszą z nich jest to, abyś dwójki starał się grać takim samym ruchem jak jedynki. Pomoże to trochę skorzystać z odbicia, co może docelowo nie jest najlepszym sposobem, ale doraźnie powinno pomóc. Po drugie, staraj się nie akcentować jedynek, a co za tym idzie pierwszego uderzenia z dwójki. To z kolei pomoże nie gubić tego drugiego uderzenia z dwójki. A jeśli czujesz, że mimo tego ono się gubi, to warto byłoby pograć dwójki z akcentem na to drugie uderzenie. Wracając jednak do naszego ćwiczenia z wolniejszymi jedynkami i szybszymi dwójkami, możemy sobie to wykorzystać podczas grania bitów z szesnastkowym hi-hatem, na przykład takich bitów. Jak mogłeś zauważyć, podczas grania czegoś takiego między hi-hatem a werblem gramy nic innego jak jedynki. Możemy więc teraz skorzystać z naszego ćwiczenia i część z tych uderzeń zdwoić. No i niech to będzie powiedzmy na 3, czyli dziewiąte, dziesiąte, 11. i 12. uderzenie. Oczywiście te dwójki możemy grać w zasadzie w każdym miejscu i w każdej ilości. Unikałbym jednak grania ich na uderzeniu w werbel, bo w ten sposób możemy stracić mocne 2 i 4. W każdym razie zagram teraz kilka opcji, do których nuty prawdopodobnie znajdziesz w opisie.
Drugim ćwiczeniem, które w pewnym stopniu jest podobne do tego pierwszego, jest ćwiczenie z mojego podręcznika, który tak swoją drogą cały czas możesz kupić, a link do niego znajdziesz w opisie i gdzieś tutaj. W każdym razie ćwiczenie polega na tym, że grając takt jedynek, zaczynamy zdwajać coraz więcej uderzeń. Załóżmy, że tych jedynek jest 8 i w pierwszym kroku zdwajamy tylko tę ósmą, w kolejnym siódmą i ósmą, w jeszcze kolejnym szóstą, siódmą i ósmą i tak do kroku ósmego, w którym zdwajamy wszystkie jedynki. Jeśli brzmi to enigmatycznie, to zagram teraz kawałek tego ćwiczenia, co trochę powinno temat rozjaśnić. To oczywiście można wykorzystać dokładnie tak samo jak ćwiczenie poprzednie, mam tutaj jednak trochę inną propozycję. Zróbmy tak, że wykorzystamy sobie tylko dwie dwójki, czyli te grane na dwóch ostatnich uderzeniach, czyli to będzie po prostu drugi krok tego ćwiczenia. No i teraz umówmy się, że lewa ręka zawsze będzie grała na werblu, a prawa może grać na wszystkim. Dzięki temu możemy zagrać na przykład takie rzeczy, no i do nich nutki też prawdopodobnie będą w opisie. Oczywiście to też możemy sobie wydłużać, z tym, że na przykład zagranie dwójek na czterech ostatnich uderzeniach zje nam już mocny werbel na 4, więc nie mam przekonania, że to będzie jakaś super wartościowa opcja. Zagram jednak kilka opcji w wariancie między hi-hatem a werblem, tak abyś sam mógł sobie ocenić ich wartościowość. Trzecie ćwiczenie to również pochodna tych dwóch poprzednich, z tym, że teraz dwójki będziemy wkładali tylko na jedno z powiedzmy 8 uderzeń. Czyli gramy sobie powiedzmy jedynkami i to jest 8 jedynek zapętlanych i w pierwszym kroku dwójkę będziemy grali na ósmym z tych uderzeń, w drugim kroku będziemy grali dwójkę na siódme z tych uderzeń i tak dalej, co będzie brzmiało mniej więcej tak. To z kolei można całkiem fajnie wykorzystać w przejściach, grając te dwójki między akcentami. No i kilka opcji takiego wykorzystania będzie wyglądało na przykład tak.
Oczywiście te wszystkie warianty możesz ze sobą łączyć. Nie są to żadne reguły, są to raczej sposoby na to, jak możesz w swoim graniu aktywować korzystanie z dwójek. I tak, kiedy je sobie połączymy, to może nam wyjść na przykład coś takiego. Jeśli temat Ci się spodobał, to więcej o nim opowiem w kursie. Będą tam też konkretne przykłady i ćwiczenia, które pomogą Ci nabrać w tym swobody. Mam poczucie, że w tej lekcji tylko naszkicowałem ten temat, jednak mam nadzieję, że była ona dla Ciebie użyteczna. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnej. No jeśli dotrwałeś do tego momentu, to koniecznie daj znać w komentarzu hasłem, powiedzmy, kapibara. Niech ci, którzy nie dotrwali, zastanawiają się, o co chodzi. No i cóż, życzę Ci owocnego ćwiczenia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!